Siemanko, patrzcie, jest Kaczorek.
Witamy bardzo serdecznie.
Grubcio nagrywa, właśnie jesteśmy na prezentacji u firmy Piromax. Tak jest, o, Grzesiu ma taką przepusteczkę.
Nie, to nie Andrzej.
Ja mam taką przepusteczkę. Przyjechaliśmy, jesteśmy troszeczkę przed czasem, korzystamy z atrakcji. Tutaj między innymi są takie samochodziki 4x4, tor terenowy. Tam jest druga atrakcja, takim nie wiem czym to się jeździ, jakąś kosiarą na dwa silniki. Też pójdziemy później, sprawdzimy ściana spinaczkowa. Tam będą jeszcze sporo atrakcji, więc naprawdę
Strzelnica, jazdy samochodami wojskowymi.
jest. Tak, więc widzę tutaj firma Piromax z okazji dziesięciolecia naprawdę dość grubą imprezę zorganizowała, jeśli o to chodzi.
Zaszalała.
Więc o, tutaj ktoś jedzie. Andrzej jedzie?
Nie.
Nie, nie Andrzej. O, to takie coś mniej więcej jest.
Ktoś był, Andrzeja nie ma.
Tak, nie ma coś pachelki. Więc wrzucę wam po prostu parę przebitek, jak to wygląda. O, bandę wam! <laughs> O, jedzie, o, patrzcie, macie, o!
O!
Andrzej driftem! Andrzej!
Andrzej, Andrzej.
Andrzej w szoku, ominął zjazd. Chłop w szoku był. O, Jasiek tam się znalazł, o. Patrz. Nawet umie wsteczny wrzucić, to wariat.
No i Andrzej, rura!
Rura niuniu!
Rura Andrzej!
No, więc tak to wygląda, więc naprawdę zapowiada się to dość fajnie. Pogoda, jak widzicie, sprzyja, dopiero coś późnym wieczorem ma przyjść, ale to mam nadzieję, że do 22 się śmiało wyrobimy.
Andrzej wrzucił dwójkę. Prezentacja wielka. Tylko nawet nie wiem, co powiedzieć.
Kaczor, stary prowadzi, ty jesteś pasażer.
Wiem. Pełne?
Jakieś takie lekkie to.
Ale leciutkie.
Nie, puste.
A to nie może ktoś się połasił?
Puste, kurde.
O, zobacz, pazuczki.
Zaraz. Pod fartucha wzięło. Wszystko puste.
Grzesiu pamięta swoją ukochaną kosteczkę?
A gdzie ona jest?
Nie wiem, trzeba znaleźć. Wow. Dobra kostka do pokazu. Tego chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Czarne, fajne, białe też.
Pełne.
Petardki.
No, macie coś dodać? Nie.
O!
I oni mają teraz
Żeby dłoń została, a petarda wystrzeliła.
Jest i ona.
Jest kraterek.
Do butelki szklanej i nie rzucamy w ludzi.
Argon.
Tego nie robimy podczas
Twoja miłość.
Jest i ona.
Pamiętasz Blade'a, jak kiedyś odpalaliśmy i psy przyjechały? Po cywilnemu?
Tak, co przyjechali sobie popatrzeć? Nie, my w innej sprawie, nie do was.
No. Sharp, Hard, Fireball. O, Jodzio. Punisher, Monster, Caliber. Good. Good.
Kaczor, daj tam puść Machonego. <laughs> A kuku.
Przed Wami Tomasz Pałasz, pirotechnik znany jako szalony naukowiec z Prejorku oraz Paweł Gajewski, specjalista od efektów specjalnych i rekonstrukcji historycznych.
To mam jeszcze. Bardzo fajna kostka.
Razem zademonstrują Wam, jak bezpiecznie i prawidłowo posługiwać się fajerwerkami.
Mały kaliberek tu jest. O.
O, jedna pamiętam z takich tych.
Ta, no to jedna z pierwszych, którą mieliśmy, pamiętasz?
Tak. Tak fajna jest od
To chyba każdy z was zna, Hydra. To się kojarzy z Carrefourkiem.
Silnika oraz zawiera się.
Nigdy tego granatu nie kojarzę.
Różnią się zasadniczo wielkością od małej po największą na rynku bazukę.
Która z tych PX Pro była zarąbista? Chyba 11 albo 13.
I pamiętajmy, rakiety lubią latać w różnych kierunkach. Paweł, najczęstszy błąd przy rakietach. Tomku, klasyczna sytuacja. Wkładamy rakietę w butelkę, butelka się przewraca, leci w kół. Co my tutaj mamy? Symulację trafienia rakiety na łóżko. Dokładnie.
Grzesiu, pamiętasz?
Sprawdźmy, jak to się stanie. Odpalaj.
Tak.
Twoje ukochane. Ktoś dodaje gazu? Bo to musisz, dwie osoby równocześnie muszą gazu dodać.
Nie. Słuchajcie, masz jakby dwa silniki.
Tak. I w tym momencie, jeśli...
Gąsienicę w czołgu, niezależnie się steruje.
Tak, tak. Tak. Tylko że tutaj nie masz tak, że ty sterujesz sam, tylko że Jasiek jedną bajkę, ty drugą.
No teraz dobrze im poszło.
Komendę.
No, już, już, już. O, poczekaj. Czyli Jasiek jest słabym ogniwem. <laughs> Dawaj, rura!
Oglądać live'a.
Robi wrażenie.
To czarne to nie jest ten.
Personalne.
Uważaj. Będą cię rozjeżdżać.
Pepesza jest. O, fajnie, pepeszy nigdy nie trzymałem w rękach.
Oryginalne bronie.
MP38. 40.
Suń ta tubkę.
To jest 40.
O.
Mosin.
No, Grzesiu, tego jakbyś wziął, to byś był prawdziwy szwab.
Tak, ja mówię, wasza.
Byś mógł mówić.
A ten też fajny.
Gdzie Pepesza?
Gdzie kacapskie? Bierz, bierz szwabskie, ty byłeś lepszy Niemiec.
Mosina od razu. A to niemieckie to tu jest. Tak, to jest chyba karabin.
To jest taki najtypowszy karabin II wojny światowej.
Postrzelane z kałaszka. Teraz przyszliśmy obejrzeć sobie zabytkowe wozy. O, Andrzej, jak tam się ten...
Zobaczmy, co tam. Niemiecki wóz pancerny. Tu aktualnie trwa konkurs na wiedzę o Piromaxie przez 10 lat. Wzięliśmy udział, zobaczymy, jak wyjdzie.
2 na 10.
2 na 10. Jak panowie?
Zajebiście.
Ja się miałem się przeklinać. Nie, ogólnie atrakcje, trzeba przyznać, 10 na 10. Mega. Nie, Grzesiu?
Tak.
Atrakcje.
Zaraz napiszą, że zapłacili ci za to filmik.
Fajne.
Że będzie sponsorowany.
Dostałem, ale cichosza. Nie, tak jak napisałem na fanpage'u, tak naprawdę my z Kaczorkiem czujemy się cząstką Piromaxa, bo od 2016 roku, no tak naprawdę oni nam bardzo dużo pomogli w tym wszystkim.
Znaczy ogólnie no też po części Piromax jakby dołożył się na rozwój naszego tego kanału.
No głównie przecież, bazuki, nie bazuki.
Głównie. Już to zaczęło się głównie od nich, chłopaki nas wspierali.
Robimy tour, co to jest?
Dokładnie, więc czujemy się zobowiązani.
Dorsz, kiełbacha. O!
<laughs> Ty, ale ciepełkiem wali.
No bo to podgrzewane jest.
<laughs> Ale jak ładnie się błyszczy.
To jeszcze nie tu. A bo to pewnie będzie później, na razie masz grillować, czyli tam.
Dobra, ty, tam na końcu jest coś, co człowiek lubi. Wracając do projektów, kiedyś żeśmy z tego zrobili chyba 6-metrowego wariata na Sylwestra, co następnego dnia Stasiu przyjechał, nas opierdzielił, że był syf i kazał nam...
Gdzie następnego? Tego samego dnia. Myśmy w dzień przecież odpalali, on zaraz przyjechał i nam kazał sprzątać.
No, tak, to strzelało i strzelało, to żeśmy chyba potem z trzech miejsc żeśmy odpalali.
On coś było. Tak, że się cały węgiel.
A z tego pamiętasz projekt? Co żeśmy ile wtedy, 60 ich odpalili na Brzeźcach, na górce?
Tak, i chmura się czarna zrobiła.
No. Tak.
Zasłoniło słońce.
Titanium Saluty, te singielki przecież to był klasyk.
No i ta kosteczka też była, to też klasyk.
Titanium Salut klasyk.
Krater klasyk.
Krater klasyk. No to Kaczorka Argona to każdy zna.
Titan to też klasyk.
Jest taki. O, no to.
Monsterek i Punisher też klasyk. I Fireball to w ogóle.
To cała. Cała.
Na
To jest normalna ostra, tylko chyba na ślepaki.
O, myślałem, że tu się kuśtyk kładzie.
I dziki by nie miały szans.
Widzę, jest AK-47, AK-74, PPSZ, MP30, Mosin, Naganta,
Ty z tego do dzika by walił.
<laughs>
98.
Jakąś różnicą
Granaty MG34. Jaki wariat? Tu było chyba kiedyś działko jakieś.
Ale zajebiste.
O! No.
Nie, no jasne, że to nie chroniło, to przed ostrzałem jakiś tam ewentualnie, wiesz.
Tu jakiś ten.
Karabin czy coś, to jeszcze spoko pewnie, nie?
Ty, ale ten ile mało miejsca tu miał do siedzenia. Fajna sprawa. No, takie atrakcje tylko u Piromaxa. Dawaj, kuśtyk.
To jest ruski sprzęt, więc trzeba trochę ten.
No, słyszałeś. O. Patrz wariata, zobacz go. I pyk sąsiada. Kaczorek, odważysz się wreszcie strzelić?
Tak, ja z tego strzelam.
Z kałacha żeś się bał.
No bo kałacha nie lubię.
Masz do końca nie.
Takie atrakcje tylko u Piromaxa.
Ja tylko.
Kurde.
Ale kawał żelaza.
Ładowany już?
Wal po kolei.
Wal po kolei.
Tylko przyłóż go, kurwa, bo ci zęby wybije.
Dwa. Jeden wypluł i
Jeszcze nie celuj.
Nie.
Paweł, Marta Rakus, Sławek, Zbyszek, Wojtek. Zapraszamy też pracowników, którzy z nami byli.
Jak 10 lat temu w Złotopolskiej Dolinie, kiedy wyszedłem na scenę, <clears throat> co prawda grono było mniej liczne, równie zacne, zjadła mnie taka trema, że nie wiedziałem, co powiedzieć. Wiedziałem, że stoją przede mną pirotechnicy z ogromnym doświadczeniem zawodowym.
Powiedziałeś, że masz super ludzi, no to nie wiem, czy się spodziewasz tego, że ci super ludzie przygotowali też coś dla ciebie i dla waszej firmy. Łukasz, zapraszam, bo jest niespodzianka.
Super sprawa.
Zostałem przez ekipę Piromaxa, właściwie jestem takim członkiem z ramienia wysuniętym na czoło.
100 lat. A to dopiero początek tego wszystkiego, co dzisiaj zaprezentujemy Państwu.
Dupnięcie jest. Aurorki. Komar mnie atakuje.
To jest pokaz Piromaxa.
Przypominają mi się stare czasy.
Tak. Jak tu zaczynaliśmy, nie, Kaczor?
Takie.
No co?
Aurorki.
A, aurorki twoje.
Kolejna pozycja, pozycja numer 3 to są nasze największe rakiety i będziemy strzelali po kolei bazukę A, B, C, D, E i F.
A! O, teraz bazuczki.
Gdzie E i F są nowościami.
Zobaczmy bazuczki.
Zaczynamy od bazuki numer A, czyli PXR 302A.
Mi się podobała, ale nie poleciała wysoko.
Jest moc.
No jest dobra.
Dupnięcie dobre.
PXR 302B.
Dupnięcie dobre, tylko efekt trochę szybko znika, ale dupnięcie miałem niezłe.
Dupnięcie miała bardzo dobre. Ale nisko walnęła.
Bazuka B.
No, zależy, kto co lubi, nie? Teraz B.
To taki bardziej tłumik niż rakieta startuje bardzo fajnie.
Dupnięcie ma. Ja to widzę na ziemi.
PXR 302C.
<laughs> Nie próbujcie mnie naśladować. C.
Patrz, ręcznie podpalałem.
No ręcznie, no bo do tego nie ma tak systemu podpiąć. Ta najsłabsza była z tych dwóch. Słaby huk miała.
Kolejna pozycja PXR 302D.
Tam cała elita siedzi, full miejsc. A my tu mamy swój stoliczek VIP-owski.
Bez muzyczki.
Bez muzyczki. Tak. Coco Chanel. D teraz, nie? D jak D, D, D.
D chyba była najlepsza.
O.
Najlepsza D była.
Teraz dwie pozycje z nowości z tej kolekcji.
I teraz dwie nowe.
PXR 302E.
Długość efektu i huk.
Ładna.
Był, ładno.
Nie wiem, która to była, która właśnie.
To była D.
D.
Każdy sobie wybiera tą parę. No dwie. Dwie były fajne.
E. Nowość 2022.
Ładna. Długo się utrzymuje.
Dobra, grubo wygra klucz.
Ładna.
PXR 302F.
No i
Ale ładny efekt.
wiesz, trzeba pogodzić niektóre rzeczy. Huk, efekt, długość utrzymania. Ta była lepsza, jeśli chodzi o jebnięcie.
Ta była lepsza.
I
Patrz.
FK jest dobra.
Kolejna część to są baterie.
Patrz, jak ładnie się chmurka utrzymuje.
Zaczynamy od pozycji numer 9.
FK jest dobra. I wszyscy.
PXR, wyrzutnia PXB 2317 Tukana.
O. Tuskana. Zobaczymy odległość.
To jest nowość
No.
Tukana, widzisz?
zeszłoroczna Piromaxa.
A jak mówię?
Tuskana, ja też tak mówiłem,
Też warto
Tuskana?
<laughs> ale się
zwrócić uwagę, bo jest naprawdę
Tukana?
nauczyłem.
No i dobra.
fajnym produktem.
Tukana, no.
Tukana. No dobra, zobaczymy jak ona... Co wam pada? To grad pada. Dobra, zaraz zobaczymy. Odległość 50 metrów. <laughs> Jest moc. O! Piękna jest. Piękne, żywe kolory ma. O!
Niebieski zrobił robotę jeszcze dodatkowo.
Żywe kolorki.
Pozycja numer 16.
Nie, to był optik, ta malutka. Ona 15 zł. Dobra, teraz to, co każdy z nas kocha. Każdy z piromanów, deszcz przestał padać, więc kontynuujemy prezentację. Titanium Salute. Coś, co każdy piromaniak uwielbia. Między blokami.
25 czy setka?
25.
Teraz leci jakaś bateria Titanium Salute.
A! Dobre dupnięcie. Głośniejsze od Singi, no. To teraz weź takie 4 naraz odpal.
Nie wiem, Tomek, czy zwróciłeś uwagę, ale jak...
Red Dragon PXB 2133.
Ładny efekt ghost.
Zaraz zobaczymy, panie. No to chyba w 2021 wychodziło. Tu jest 20, to jest mała kostka.
Ale ładny.
Ale teraz pytanie, czy odpali, czy zamokła, bo no jak sami widzieliście na nagraniu, dość ostra burza nas dopadła.
Marcin to nas zostawił przez to, poszedł spać.
Tak? <laughs> Z jakim masejkiem.
Z Jagermeister, Wiki, z Weirhalą.
Dobra, ręcznie odpalali. Widziałem, ręcznie odpalili. Jak ktoś kocha ten efekt, to jest idealna kostka dla niego. Jak na 20 efekt jest naprawdę duży. No jak na 20 jest sztos. Jak na 20 i to ona nie jest taka droga.
Ładnie. Ile?
Teraz coś, co każdy kochał i uwielbia, Titanium Green. Kostka, w której człowiek się zakochał. Typowo finałowa, salutek, dynamiczna.
Zielony efekt.
Nie żałuję, że je kupiłem.
Dobra, fajna była, fajna była.
Dobra.
Dobre mam, to było
Jeszcze była lepsza. Technotonik!
A tektonik, zajebista.
Dobra. Powiem wam tak, no prezentacja bardzo piękna.
Tektonik.
Galanta.
Gdzie są fajerwerki?
Gdzie są dziewczynki?
Dobra, żarty żartami, krater.
Where is wybuch?
Najlepszy finał, jaki możesz zrobić, moim zdaniem, nie?
Dobre podsumowanie.
30, 16 strzałów, ale on ma teraz minę. Miał rok temu.
Teraz mały hicior, co kiedyś we mnie i kaczorka strzelało. Mały fireball.
Bardzo fajny.
Fireball. No, jest dupnięcie. Malutki, króciutki, ale konkretny. Nie, duży.
Ta była
Gdzie kucharek 6, tam nie ma co jeść. Teraz mamy wyrzutnie, demony ognia. Jak sami słyszycie, wesoła atmosfera. No i to jest najważniejsze, żeby była wesoła i fajna atmosfera, nie?
Happy, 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 happy.
Tak jest.
Nie, ty masz Volvo, nie wiem, jak to Maksiu stwierdził, ty też masz Dacię.
Dobra.
Całe te.
O, Sebek, a co ty tu robisz?
Dzień dobry.
Przyszedłeś zobaczyć? Dobra.
Demony ognia. Chciałem zobaczyć na no.
O, ma dupnięcie. Ma. Ładna mina. Dobre dupnięcie.
Brzuszek się trzęsie.
O. Piękny niebieski.
Fajne. Bardzo ładne.
Ty, tak trzęsło, że aż kuśtykowi bąbelki z piwa uciekły.
<laughs> Potem będą te wasze teksty na YouTubie, ja wam to obiecuję.
O jest, dobry tekst. Dobry tekst.
5 serii po w blokach.
Dobra, cicho, cicho, dobra, odpaliłem. Teraz wyrzutnia Krampik.
Nazwana na cześć majora, który zmarł w tym roku.
Tak? Ja tego nie słyszałem, to taka...
Ja też nie, wymyśliłem na bieżąco.
<laughs> To więc przede wszystkim musi być pozytywna atmosfera, no. To jest najważniejsze.
A jest. A czy kiedyś nie była?
No nie wiem, no, panie, dawaj te fajerwerki. O!
O kurwa!
Te emocje Kuśtyka! Emocje Kuśtyka są najlepsze! O!
Ale ogólnie co, zła była?
Ładna.
Dobra.
I Kuśtyka początek.
Na finał było super.
O!
Nie, no dobrze, panie.
Nie żałuję, że ją mam. No. Nie rozkokosiło.
Czyli Fireball trzyma poziom. Nawet nie wiem, jak zacząć. Nie wiem po prostu, jak zacząć. Jest tyle do opowiedzenia, a chcę to, jak to się mówi, wszystko fajnie zewrzeć do kupy, żeby podsumować dziesięciolecie firmy Piromax. Powiem wam tak, pogoda była trochę niesprzyjająca. Ale zacznijmy może od tego, było multum atrakcji, które też nagrywaliśmy. Był samochód terenowy 4x4, później był jakiś samochód elektryczny, czy tam spalinowy, co żeśmy we dwójkę musieli cisnąć na czas. Były quizy ze znajomością Piromaxa, czyli 10 lat, co tam jak. No, od 2015 roku zwyż, no coś tam wiedziałem. No ale poniżej 2015 roku, no to no jeszcze wtedy nie siedziałem w pirotechnice, jak to się mówi, więc mnie nie było. Nie było mnie po prostu na świecie pirotechnicznym. I później można było to sobie postrzelać troszeczkę ze ślepaków, z różnych broni, na przykład z kałacha, tam jak Kaczor strzelał z nad chyba z jakiegoś granda drugowojennego. Więc było bardzo fajnie, można było się przejechać z tymi wozami bojowymi. Cóż dodać, cóż odjąć, no było fajnie. Naprawdę było fajnie. Jedzenia było tyle, że... No ale tam człowiek bardziej chodził do źródełka niż po jedzonko. No i właśnie o to chodzi, że zastanawiałem się, czy powycinać te nasze luźne rozmowy, te emocje, te wulgaryzmy niektóre, które uczestniczyły nam podczas odpalania produktów Piromaxa. I z drugiej strony tak, z jednej strony tak, żeby taka kulturka była, tak wiecie, pyk, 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 ale z drugiej strony ludzie wiedzą, jaki jestem, wiedzą, że jestem szczery, że no zdarza się, że u mnie na kanale są te przekleństwa, że no jest jak jest, więc z drugiej strony po co ukrywać te emocje? Po co ukrywać po prostu te pozytywne emocje, które nam towarzyszyły? Siedziałem ja, Marcinator, Lama, Radek, Kuśtyk, Kuśtyka brat, Szpachla, Kaczor, chyba wszystkich wymieniłem. Jeszcze Jasiek był. Żeśmy tam siedzieli w jednej wielkiej bandzie, tam jeszcze Bushido gdzieś w kąciku stał niedaleko nas, tam jeszcze ktoś podszedł, a i pan Rakietka też był. Wszyscy żeśmy tam razem siedzieli, razem, jak to się mówi, wspólnie, wspólnie, bez żadnych granic, że Marcinator masz lepiej, że ty masz lepiej. Razem żeśmy tam stali, razem żeśmy się bawili, razem żeśmy oglądali i razem żeśmy się cieszyli. I dla mnie to było najważniejsze, żeby nie było żadnych granic, żeby pokazać ludziom, jakie nam towarzyszyły emocje. Nie ukrywaliśmy po prostu tego, więc stwierdziłem, że po prostu tego nie będę wycinał ani cenzurował. Żeby po prostu ludzie wiedzieli, ile nam to przyniosło radości i do chwili obecnej normalnie jest tak ciepło na serduchu, jak przypomnę sobie i ten pokaz, co tam chłopaki odpierdzieli, to tego się nie da opisać, taka kamera to w żadnym stopniu wam tego nie odda, czy na przykład te 1000 wyrzutni jednocześnie. Ja się darłem do mikrofonu i tak nie było mnie słychać, nie było mnie słychać. I to były małe, zwykłe kosteczki efektowne, a co by było, gdyby to były hukowe, to ja bym nawet tam nie stał, już bym siedział na drugim końcu Polski, to bym słyszał.
Tak, pogoda no niestety też nie była zbytnio przyjazna, ale mimo to daliśmy mega rada, czy chłopaki dali radę, bo no na początku tam coś było strzelane, później przyszła dość mocna burza, ulewa, ale przed tą burzą odpaliliśmy ten pokaz, który miał być odpalony przed 22. Pokaz wyszedł Semagnifique. Później no wiadomo, lało, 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 to przebitki pewnie wam nagrałem, jak tam lało. No i później, jak to się mówi, było około 40 minut przerwy, więc zdążyliśmy, jak to się mówi, zdążyli chłopaki tą całą prawie serię odstrzelić. Zostały tylko tak naprawdę kompołdy, więc kompołdy nie zostały tylko odpalone. Ale to, co chciałem, to po prostu nagrałem. Nie wiem, co uda mi się z tego odzyskać, co zobaczycie, bo później już zaczął deszcz plać, zalało mi wejście, mikrofon, no ten jacka mi zalało, jacka zalało i że po prostu tak oglądałem te odcinki i to słychać, jest jakiś tam przester, więc co się uda, to po prostu wam powklejam i to, znaczy co się udało, to po prostu wam powklejam, bo to jest mowa już końcowa. Więc powiem wam tak, dziesięciolecie, mega. Ja czuję się, jak to się mówi, czuję się taką malutką cząstką tego importera. Dlaczego? Bo ktoś mi nawet powiedział, ale ty dupę liżesz, ale ty dupę liżesz. Nie, bo oni jako pierwsi na polskim rynku wyciągnęli do mnie rękę. Oni jako pierwsi, jak dla młodego, początkującego youtubera, zakup jakichkolwiek fajerwerków, nawet to z tego, że były tanie, ale mając rodzinę na utrzymaniu, nie było mnie stać, żeby pójść sobie kupić a bazukę, żeby sobie odpalić w głupim, luźnym strzelaniu, a to bazuka pod garnkiem, a to bazuka na grillu, a to Sylwester z Piromaxem. Więc ci, co siedzą na tym kanale od początku, pamiętacie, że kiedyś od roku 2016 tak naprawdę do 2018 dość mocno na moim kanale był Piromax, nawet później były jakieś głupie prześmiewki, bólodupstwo, że o, bo wspierają Machonego, wspierają Machonego. Później przyszło SR Pyro, no i tak teraz jest tak jak jest, to się po prostu potoczyło, jest Triplex, jest Jorge i tak to już po prostu teraz poszło lawinowo, ale tak naprawdę ten kanał zawdzięczam na samym początku właśnie Piromaxowi, że oni mi naprawdę na początku mega dużo pomogli, ale to też działa w dwie strony. Dzięki temu, że ja dostawałem towary na testy, ja też im robiłem w jakiś sposób reklamę. No, najsłynniejsza polska rakieta bazuka chyba ma ponad 400 czy pół miliona wyświetleń, co pamiętam do dnia dzisiejszego, jak ktoś chce, to zawsze bazuka, bazuka, bazuka i to zawsze zostaje w głowie. Jak się tymi bazukami strzelało, nawet Katiusza była z tych bazuk, chyba odpalaliśmy 50 rakiet, więc to były fajne czasy, było mega fajnie, mega towarzystwo. Co ja mogę powiedzieć? Ludzi było naprawdę od groma. Dużo było ludzi. Obstawiam, około 150 było. Lekko, lekko było 150. Może na nagraniu tego tak nie było widać, bo oni wszyscy byli tak porozchodzeni. Część tu, część tu, część tu. Więc tyle. Nie wiem, kiedy, kochani, wam zmontuję ten odcinek, bo naprawdę w montażu będę miał od groma, a czasu mam bardzo mało. Wy jak już oglądacie ten odcinek, no to ja już pewnie mam wiele rzeczy za sobą, a dużo rzeczy mnie po prostu czeka, zanim ja to po prostu zmontuję. Jeszcze raz chciałem podziękować firmie Piromax. Wyhaczyłem tam parę perełek, które trzeba koniecznie nagrać, które są must have.
No i cóż mogę powiedzieć, jeszcze raz dzięki, było tak. Pirotechnika powinna łączyć, a nie dzielić, ale powinna naprawdę łączyć, a nie dzielić. Na razie.